Być może troszeczkę dziwnie zabrzmi tytuł tego filmu, czyli miejsca, których nie ma. A tak naprawdę chciałem powiedzieć o <coughs> takich czterech miejscach, których pozbawiła nas wyzwolicielska Armia Czerwona, jak w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku oswabadzała Polskę, a w zasadzie Śląsk. Wiele w ogóle miejsc uległo zniszczeniu na przestrzeni naszych dziejów. Niektóre z nich ocalały szczęśliwie mimo kolejnych wojennych zawieruch, natomiast zniknęły bezpowrotnie dopiero pod koniec drugiej wojny światowej, właśnie w wyniku działań Armii Czerwonej. Pałace, które przez lata wychowywały jakiś taki zachwyt, dziś praktycznie już nie istnieją, a zniszczone przez Armię Czerwoną pozostały praktycznie tylko na wspomnieniach, albo można je oglądać stosunkowo na nielicznych fotografiach i pocztówkach. Tak jak tutaj pokazałem zdjęcie jednej z pocztówek, to jest pocztówka z drugiej połowy dziewiętnastego wieku i przedstawiona pałac w Szombierkach w Bytomiu, bo Szombierki obecnie są dzielnicą Bytomia. Ten pałac został zbudowany w latach tysiąc osiemset czterdzieści jeden do tysiąc osiemset czterdzieści pięć przez Karola Godulę, jednego z najbogatszych mieszkańców Śląska, właściciela kilkudziesięciu kopalń. Pałac został wybudowany w stylu neorenesansowym i projektantem był inspektor budowlany Feller. Budynek zaprojektowano na planie kwadratu, miał on dwie kondygnacje. Na froncie znajdował się portyk zwieńczony tympantonem. W środku znalazła się między innymi sala lustrzana świadcząca o majętności właściciela. Salę bankietową e, zdobiły ogromne kryształowe żerandole. W pałacu pojawiała się także, pojawiła się w ogóle także bardzo bogata biblioteka. No i w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku pałac w Szombierkach zajęła Armia Czerwona. Pałac został kompletnie, totalnie splądrowany. Wszelkie sprzęty zostały rozkradzione. No i kiedy Sowieci się wycofywali, podpalili pałac, z którego do naszych czasów praktycznie nic już nie zostało. Drugim takim ciekawym zabytkiem byłby, może nie ze Śląska, ale też z ziemi obiecanej, pałac w Kożuchowie. On znajdywał, znajdował się w województwie lubuskim, był barokowym pałacem powstałym w pierwszej połowie osiemnastego wieku. Była to rodzinna rezydencja rodu von Kalckreuth. Byli oni właścicielami pałacu praktycznie do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Pałac został oczywiście zajęty przez wyzwolicielską Armię Czerwoną, ograbiony, spalony. No i do dnia dzisiejszego z pałacu pozostał tylko fragment elewacji frontowej w postaci takiego właśnie trzywejściowego portalu. No i filary zwieńczone są gzymsem, który podtrzymują kamienne hermy. Trzeci przypadek również będzie ze Śląska. Tutaj ten przepiękny to jest pałac w Świerklańcu. Jeśli ktoś pojedzie do Świerklańca, to zobaczy tylko Pałac Ślubów, czyli jedną część, pozostałość praktycznie po tym pałacu w Świerklańcu, ale tak on wyglądał w całości. W latach swojej świetności nazywany był Małym Wersalem, no i praktycznie nie bez powodu, bo pałac wybudowano w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku na zlecenie, na zlecenie Guido Henkla von Donnersmarcka. Był to prezent dla żony von Donnersmarcka, Blanki de Paiva. No i historia miłosna była powodem, szczerze mówiąc, wielu plotek. Ona była dwukrotnie rozwódką i tak na marginesie była jedenaście lat starsza od męża. Rezydencja miała przypominać Wersal. Projektantem został Hector Lefuel, nadworny budowniczy cesarza Napoleona trzeciego. No i Guido zmarł w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, a zamek odziedziczyli po nim synowie, a później jego wnuk. No i kiedy rozpoczęła się druga wojna światowa, do pałacu w Świerklańcu wkroczyli Niemcy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku został on zajęty przez Armię Czerwoną, splądrowany oczywiście tradycyjnie podpalony. No i po wojnie władze komunistyczne w Polsce postanowiły wykorzystać cenny budulec, który pozostał z resztek pałacu. Marmury i kamienne bloki zostały wykorzystane do budowy Pałacu Kultury Zagłębia w Dąbrowie Górniczej. Resztki pałacu komuniści kazali wysadzić w powietrze w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Dwie pochodzące z parkowego, pałacowego parku rzeźby lwów znalazły się ostatecznie w parku w Zabrzu, natomiast jedna z bram w tej chwili jest bramą główną do Śląskiego Ogrodu Zoologicznego. Jeżeli przyjedziecie do Chorzowa, do Śląskiego Ogrodu Zoologicznego, brama wejściowa właśnie jest z herbem Donnersmarcków. Ona została wyniesiona właśnie z Świerklańca, przepraszam. No ale niemniej jednak park pozostał piękny w Świerklańcu. Tam są jedyne w Polsce zawody w wyścigach chartów do dnia dzisiejszego przeprowadzane. Warto, warto jest naprawdę odwiedzić. Natomiast na zakończenie ten czwarty pałac, który już praktycznie nie istnieje, to jest pałac w Reptach. Ten pałac w Reptach znajdował się obecnie w mieście Tarnowskie Góry. Ziemię, na której stanął zamek, nabył w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku hrabia Karol Łazarz Henkel von Donnersmarck i z inicjatywą budowy pałacu wyszedł jego syn Guido von Donnersmarck, który właśnie był budowniczym pałacu w Świerklańcu. Pałac wybudowano w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem, no i w stylu neorenesansowym, a w ogóle okalający go park zaprojektowano w stylu angielskim. Projektantem był pochodzący z Bawarii Gabriel von Seidl. Na początku dwudziestego wieku pałac został rozbudowany, powstała między innymi duża sala balowa. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku po śmierci Guida pałac odziedziczył jeden z jego synów, no i w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku pałac w wyniku wytyczenia granicy polsko-niemieckiej znalazł się po stronie polskiej. W czasie drugiej wojny światowej w pałacu w Reptach utworzono lazaret dla niemieckich żołnierzy, natomiast w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Ta budowla została zajęta oczywiście przez Armię Czerwoną. Jego wnętrze tradycyjnie, jak w poprzednich przypadkach, złupiono, zdewastowano, a następnie podpalono. No i w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku władze komunistyczne podjęły decyzję o rozbiórce pozostałości pałacu, lecz w kolejnych latach pojawił się pomysł, aby pałac został odbudowany. Opracowano w ogóle kosztorys i zaczęto uporządkowywać teren. No jednak w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku pojawiła się dosyć kontrowersyjna, można by powiedzieć, ekspertyza, której autorem był Jerzy Suwalski. No i on pisał, że zamek ten nie przedstawia kulturalnej, zabytkowej, a także architektonicznej wartości, dlatego jego pierwotna forma nie powinna być odbudowana. Ostatecznie po wielu kolejnych zmian, koncepcjach ogłoszono, że ruiny zostaną całkowicie zburzone. No i w kwietniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku rozpoczęto wysadzanie resztek pałacu. Materiał z rozbiórki w dużej mierze praktycznie został rozkradziony. Niemniej jednak myślę, że warto podjechać do Rept. Ja tam bardzo lubiłem swego czasu jeździć, dlatego że tam jest sztolnia Czarnego Pstrąga. Można sobie podjechać, e, popłynąć korytarzem pod ziemią kopalnianym, e, łódką, ponieważ ta sztolnia jest zalana, ale daje naprawdę moc atrakcji.